Hej! Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale. Z tej strony oczywiście Wojciech, a to jest, moi drodzy, no cóż, jak zapewne widzicie, część druga materiału o niszczycielu ORP Błyskawica. W pierwszej części pokazywałem wam sam okręt, trochę go omówiłem i zaprezentowałem dwie bitwy. No i powiedzmy sobie, te dwie bitwy nie były jakieś super. Ale dzisiaj, jako że jest godzina 15:30 w tej chwili, 2 sierpnia, no to, moi drodzy, cóż, zabieram się za kolejną sesję nagrywania. Zobaczymy, ile ona potrwa i, moi drodzy, mam nadzieję, że wraz z tą sesją część okrętów uda mi się wam, moi drodzy, zaprezentować. No i może też dość szybko przesłać i zabrać się za kolejną. Ale dobrze, moi drodzy, mniejsza z tym. Słuchajcie, popłyniemy kolejne dwie bitwy, także zobaczymy, co to będzie. Od razu też może, moi drodzy, na wstępie, bo prawdopodobnie dzisiaj, kiedy to nagrywam, czyli 2 sierpnia, moi drodzy, prawdopodobnie za właśnie za czas około 4 godzin i 17 minut uda mi się ukończyć i odblokować pancernik Yamato, moi drodzy. Także Yamato u mnie się znajdzie w moim porcie, moi drodzy. Także ale o Yamato będzie na pewno kiedyś tam oddzielny materiał. A my wróćmy do naszej ślicznotki błyskawicy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ostatnio też dość sporo siedziałem przy Riposta Dominacja. Tak, ostatnio też dużo siedziałem przy Ripoście, zgadza się. Czy to jest czasem nowa mapa chyba jakaś? Być może. Nie kojarzę jej. Gramy szóstki i siódemki. No, okej. Okay. <clears throat> Nie spodziewam się jakiegoś wielkiego, nazwijmy, powiedziałbym to może nie tyle co sukcesu, ale no zobaczymy, co z tego po prostu urośnie. Także Wróg wysłał komandosów. Jeśli stracimy linię Meret, stracimy Afrykę. Ach, Call of Duty WW2. Ile ja przy tej grze czasu spędziłem. I nie tylko ta całe lata wspomnień 2000, no końcówka 2017, 2018, 19, nawet 2020, także ponad 3 lata przy Call of Duty WW2. <laughs> Taka mała dygresja. Dobrze, moi drodzy, co oni tam mają? Bo a mają w cholerę pancerników. Vanguard, Titan, Colorado, Connecticut, Rookie, dwa krążowniki Baltimore i Surrey oraz dwa niszczyciele Z-35 i Split. Okej. Surrey, krążownik, okej. Surrey powiadać, Surrey, co? O, jest następny. Surrey, ty bardzo byś chciał dostać torpedą, prawda? Co wykrywa Vanguard.
Wytwornica dymu uruchomiona.
Tam też płynie Baltimore. Ty mnie nie widzisz, kurna. Jesteś ślepy. Ty mnie nie widzisz, ty mnie nie widzisz, Surrey, ty suko. <laughs> Co, gdzie?
Zasłona dymna ustawiona.
W sensie, że wykryto Rukiego? We've been spotted. Get back! Captured. Ja bardzo chętnie bym ten Surrey zatopił, wiecie? Może nawet się uda.
Torpedy od sterburty.
<laughs> Tak jest, kurwa. Mamy go. Dopadliśmy Surreya. ORP Błyskawica zatopiła wrogi krążownik HMS Surrey. Chyba HMS. Powiem wam szczerze, trochę nie wiem, ale się najważniejsze, że kurwa się udało. Dobra, on tam gdzieś. Dobra, ja właśnie robię kurwa get back.
Spotted. Co wykryto? Żeśmy wykryli Connecticut, co? Halo, wyrzutnie, szybciej się obracać. Bardzo bym prosił, szybciej się obrót, szybszy obrót. No dobra, wystrzelmy z jednej wyrzutni. <laughs> Kurde. Nie. Nie dopłyną. Nie, cofa się już. Ale to tutaj mamy Ruka.
Torpedy od bakburty.
Nie widziałem. No ale okej. On zaraz mnie zobaczy. Dobra, cała naprzód. Ruki tu kurwa płynie.
Doładowanie silnika włączone.
Wiecie co? Poślę mu jeszcze jedną z jednej wyrzutni. Tak kurwa na zaś. A teraz go wkurwijmy. <laughs> Trochę. Przyjmiesz torpedę, przyjmiesz torpedę. <laughs> Tak jest, moi drodzy. Potęga Rzeczypospolitej, skurwysynie. Dobrze, mamy zatopionych dwóch kutafonów. Jednego za pomocą chyba podpalenia, które należy przyznać naszej baterii głównej. No i oczywiście też jedno zatopienie za pomocą kurwa torpedy. Wykryto nieprzyjacielski pancernik. Ja wykryłem kurwa Baltimora. Znaczy może nie tyle co wykryłem, ale wicie, rozumicie, o co chodzi.
Nasza drużyna objęła prowadzenie.
Dobra, walimy w Baltimora. Tak jest, podpalenie. Dobra, mamy asystę, moi drodzy. Tam płynie split. Oczywiście mam nadzieję, że tą bitwę uda mi się wygrać i przeżyć, bo już zniszczenie mamy. Tam płynie USS Colorado. Cały ten zatopił Resistanca.
Doładowanie silnika wyłączone.
Wiecie co? Chciałem popłynąć to po tego splita, ale widzę, że splita już nie ma.
Dobra, panie kurwa Colorado.
Do wszystkich jednostek udzielić wsparcia ogniowego.
Z23 jeszcze się trzyma. Dobrze. Jak tam Z23? Jeszcze nikogo nie zatopił. Bywa i tak. Zostały same pancerniki. Dobra, muszę... Wiecie co? On tu się zamierza chyba jakoś tak, kurde... Chociaż nie, dobra. Musimy podpłynąć tak, żeby być poza zasięgiem widzenia. Jednocześnie w taki sposób, żeby być poza zasięgiem widzenia, ale jednocześnie strzelmy w niego. Bo urwa, co nam szkodzi, prawda? Nie zostałeś kurna podpalonym. A ja za chwilę dostanę w pierdol.
Rozwiązany. Wieża głównej baterii krytycznie uszkodzona.
I tego my się schowamy.
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki.
Zostaniesz kurwa torpedą. Tak jest.
Kapitanie, problem rozwiązany.
Dobra. Zaraz robimy kurwa tył zwrot.
Potrzebuję pomocy.
Chociaż? 8 sekund. Jest!
Wrogi pancernik posłany na dno.
<laughs> Bardzo dobrze, kurwa. Niech tonie, okrętmistrzu! Niech tonie!
Doładowanie silnika.
No niestety, nie udało się. <clears throat> Nie udało się przeżyć, szkoda.
Bitwa kończy się za 5 minut.
Ale moi drodzy, zatopiliśmy aż 3 kutafonsów. Jest sukces! Zatopiliśmy Colorado, Surreya i Ruka. Także 2 pancerniki i krążownik. Ten pierdolony Vanguard, kurwa, pozostał tylko. No i Connecticut, ale Connecticut to już jest, kurwa, formalność tak naprawdę. No właśnie. Connecticut to jest formalność. I moi drodzy, bitwa wygrana jest, kurwa. Tylko Vanguard, kurwa, przeżył. Kutafoniec, kurwa, popsuty. O, Harbin za chwilę zatonie. No, mówiłem. Ciekawe, czy... Wątpliwe? Chociaż? Nie. <clears throat> Torpedy nie ruszą Vanguarda. Patrzcie, kurwa. Co za dziadu jeden. Przebrzydliwy. Chociaż? Może ta druga salwa go jest w stanie dotknąć. Są szanse, tak. Że drugi pierwszy, okej, że chyba dwie torpedy. A jednak jedna. Kurwa. Zwolnił. Udało mu się zwolnić. To menda. Hawkę tutaj. No ale dobra, moi drodzy, bitwa jest wygrana, zwycięska. Także mamy to! 2230. No, nie udało się przeżyć, szkoda. 336,5 tysiąca zarobione. Także, <clears throat> że tak powiem, po mistrzowsku. No, tylko nadal szkoda, że kurde, przeżyć się nie udało. Może w jakiejś następnej bitwie, już ostatniej, czwartej, <clears throat> z cyklu pierwszych bitew, może się uda. Byłoby miło.
Ripo znowu na tej samej mapie, moi drodzy. <clears throat> Dobrze, co oni mają? Oje, oje! Bo jeszcze gorzej. Gorzej niż poprzednio. Mają pobiedę. Lotniskowiec. Jest Constellation, świetnie. Amagi, cudownie, kurwa, Colorado, P. Heinrich. Mają Nowy Orlean to jeszcze okej, krążownik, ale kurwa, D7 Provincien to jest... Akatsuki Taszkent 39.
Na stanowiska!
Czy my czasem nie zaczynamy od drugiej strony? Nie, wróć. Czy my wcześniej chyba tam zaczynaliśmy? <clears throat> No, z tamtej strony żeśmy zaczynali. Stamtąd gdzieś. Było nieco inne ustawienie. Zresztą my też mamy lotniskowiec. Kurde, dużo. Ja najchętniej bym lotniskowiec odpalił. Lotniskowca bym zatopił. Z miłą chęcią. Wiecie? Taki przebrzydły, kurwa, brzydki lotniskowiec. Zatopić. Zatopić rosyjski, czy też radziecki lotniskowiec. To jest...
Na horyzoncie dostrzeżono siły wroga!
Gdzie? A tam, Colorado. Widzę ląd na horyzoncie. No, lecą bombowce nurkujące. Lecą bombowce nurkujące, bombowce nurkujące. Wiecie co?
Doładowanie silnika włączone. Concentrate fire on the enemy warship. All forces, capture that area.
Robię rajd po lotniskowca.
Detected aż...
Do wszystkich jednostek udzielić wsparcia ogniowego.
On tu kurwa... Czy on tu płynie? Nie mówcie mi, że on tu płynie.
Podaję pozycję celu.
Trzeba zatopić skurwola. Tak jest, kurde, dobrze! Dobrze! Bij dziada! Trzeba zatopić go! Zatopić Ruska! Niech tonie! Trzeba go utopić! W ogniu piekielnym! <laughs> Tak jest! Bić go!
Do wszystkich jednostek udzielić wsparcia ogniowego.
Zatopić dziadostwo! To gówno ma przestać pływać! Niech zatonie najlepiej. D7 prowincjen się znalazło dziadostwa. Masz, kurwa. Kurwa, dla postrachu. W dupę se wsać te swoje pociski, Heinrich. Kurwa. A te wasze samoloty są, kurwa, chuja warte. <laughs> Wiecie co, walić to wszystko.
Krytyczne uszkodzenie silnika. Kapitanie, problem rozwiązany. Krytyczne uszkodzenie silnika.
Dobra, trudno. Zatopili mnie i chuj. Lotniskowiec nie zatopił. No, przyjedź, kurwa, torpedę, dobrze ci tak. Prowincję, kurwa. Lotniskowiec pierdolony. Zatopić dziadostwo. <laughs> Dobra, za bardzo przeszarżowałem. <laughs> O, trzeba to przyznać. Poniosła mnie trochę ułańska fantazja. <laughs> Zdecydowanie za bardzo zacietrzewiłem się na ten lotniskowiec cały. Ale przynajmniej 10 samolotów strąconych, także jest plus. Ach, wrócę do was, jak się już bitwa zakończy. Dobra, witam was już pod koniec bitwy.
No jeszcze zatopcie prowincję siódmą. No i za chwilę bitwa tak naprawdę dobiegnie końca. Tam został jeszcze
Do wszystkich jednostek skupić ogień na celu.
<clears throat> Taszkent z 39. Czy torpedy o, chyba nie. No, bitwa się skończyła, moi drodzy. Bitwa się skończyła jednak. Dobrze, moi drodzy, mamy zwycięstwo. 118 tysięcy zarobione. Także, moi drodzy, to były pierwsze bitwy na niszczycielu ORP Błyskawica. Jak wygląda, jak ona działa, no to myślę, że każdy widzi i widział. No w tym odcinku chyba najlepsza była pierwsza bitwa i trzecia ogólnie. Bardzo dobra. No szkoda niestety, że w tej trzeciej bitwie nie udało się przeżyć. No ale cóż, nie zawsze otrzymamy to, co byśmy chcieli. Niemniej, moi drodzy, jak oceniam ten okręt? Okręt oceniam bardzo pozytywnie. Jak mamy 6 torped, także możemy wystrzelić jedną salwę po 3 torpedy, 3 zachować. Więc jak najbardziej na plus. Do tego mamy 7 dział, z czego 3 na dziobie, 4 na rufie. Więc zarówno i podczas pościgu, jak i podczas ucieczki jesteśmy w stanie na pewno dość mocno się odgryzać. Nawet jeśli chodzi o system broni przeciwlotniczej, też jest on naprawdę bardzo dobry. Co zresztą nieraz, chociażby w tej ostatniej bitwie, nad tym nieudanym rajdzie po lotniskowiec, 10 samolotów udało się zestrzelić, więc to jest plus. Nawet jak na tak krótkie życie, to i tak to jest dużo. Tak uważam. Moi drodzy, jak oceniam okręt? Bardzo dobrze, całkiem przyjemny. Można też nim naprawdę dobrze, fajnie pozarabiać. Na pewno będzie to niszczyciel, którym będę grał w przyszłości, na pewno którym będę też z pewnością zarabiał. No i moi drodzy, to by było na tyle w tym materiale. Dzięki serdeczne za obejrzenie, za wysłuchanie. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym materiale na kanale. Trzymajcie się, pa pa.